Kurde, teraz my przegramy, to przejęli wcześniej ten środek.
No. Ty.
Aj! Kurde.
O! No bo zapomniałem wziąć medyka tutaj.
No ja właśnie wziąłem.
A, no kurczę, no ta, środek mają.
Ten kto ma środek wygrywa.
Środek tu... Ojej, nasz mnie zabił.
Czekaj!
Co za pedał. Właśnie R P G też nie można używać?
Tego nie wiem. Gdzie my kurwa jesteśmy?
A srawa.
A, te... Tam. No gin, skurwysynu. Oh shit.
O! Kurwa, zabiłem się. Ja nie wiem, jak to się...
O, starczą w las! O! Shit, shit! No, kurde, dobra, gdzieś mi uratował.
Gdzie starczą?
Nawalać!
Ups, zabiłem jednego ze swoich.
A, już wiemy. O!
No shit. Dobra, asysta zaliczona.
Jeny. No, co mnie zabiło? Ty, rykoszetem chyba musiałem dostać. Normalnie chyba musiał się jak kulka od ściany odbić, bo usłyszałem świst i zginąłem. Rozumiesz to? Nie mam większych apteczek.
Unfortunately not.
Nie. Ty masz te większe apteczki? Też nie masz.
Mam! Ja mam wszystko. Ja już mam obronę wszystko odblokowaną techniku.
Na czym?
Na, na, wróć na, na medyku.
Jeny, co oni tu odwalają w ogóle? Alex jest. Po drugiej stronie tego gówna.
Shit. No ja pier.
Kurde! R P G. Nikogo jeszcze nie zabili. Uleczy mnie ktoś.
Alex, jesteś?
Wow, zabiłem kogoś.
Fajnie. Kurde, teraz trzeba wracać znowu.
Gruby, idziemy. Jestem za tobą.
<laughs> Co ja mam być żywą tarczą?
Słaniam. Tam gostek, gostek stoi, zabiłem. Tutaj też musi ktoś być. O, Aleksa ktoś zabił. A to chuj, kto, gdzie on był?
Wybieg. Z dziury.
A ty z nami jesteś, Alex?
Czekaj.
Jaka dupa. Myślałem, że cię uleczę i jeszcze do mnie podbiegł z nożem i mnie zadźgał.
Aha.
Ja tam walczę w głównym kanale, ludzie.
Miałem pokazane, że jeszcze mogę cię normalnie reanimować i chciałem się reanimować. Miałem jeszcze dupa.
Kurde, przebijają się. Trzeba ich tu cisnąć.
O, zabiłeś gruby tego gościa.
Co jest? No nie! Waliło mnie.
Ja, co mnie? Nie no, ja tu... No ale mi zamu... Ja mam laga z tymi, z, z tymi...
Znaczy ja, Mati, ratuj.
Nie, no, ktoś mnie musi uratować najpierw.
Ja pierdolę.
A, ja kapitan jest, no.
O. Jeny, czy nasi muszą się tak tam kręcić? Jak ktoś tu wyleci, to go nie zabije. No właśnie.
Ale te zapalające tutaj są zarąbiste.
Ty, Alex, chodź do nas.
Nie mogę.
No jak to nie jest pięć osób? Znaczy cztery osoby.
Wywaliło mnie.
A.
A, dobra, zapomniałem. Co mówisz?
Aj, nie, nie przeżyłem.
Co mówiłeś, gruby?
Zapalające tutaj granaty są zarąbiste. Aaaa!
Ja jeszcze nie używałem ich chyba w ogóle, a poza tym... Poza tym mnie jeszcze żaden nie zabił, co najwyżej ranił. Tylko dwanaście za reanimację to jest śmieszne, nie?
Więcej za drużynową. Ale to tak serio, strasznie mało w porównaniu do Ostatni, ostatniej... Łapcie, skurwysyny!
Oła.
No kurde, swoich zabiłem, swojego. Teraz mnie mój zabił. Jeny. Znaczy nie wiem, czy są takie lagi tu teraz mam. Ale te flary tu też na zamieszanie robią.
No.
O, ty, gruby biegnie. Ty. Weź mnie od tyłu zaszedł normalnie.
Uleczysz mnie?
Ta. Jeszcze... Ale już, kurde, nie zdążyłem.
Ty, ale uleczył mnie ktoś i jeszcze kogoś zabiłem.
To ja, to ja cię uleczyłem. Najpierw zabiłem, później cię uleczyłem, a teraz ty mnie uleczysz, dadu.
Nie, nie uleczę cię, bo... Bo mnie zabił chyba, nie wiem, nasz chyba mnie zabił.
Własny cię zabił. Ta, zauważyłem.
Ale on mnie normalnie zastrzelił, nie? Tylko przez przypadek chyba musiałem ściągnąć granaty, bym się zemścił po prostu. Wow, wow, wow. Jaki farciarz?
Hej.
Co? On się położył na... Śmieszne to było, nie? Uważaj, gruby, uważaj, uważaj, uważaj! Uff. Myślałem, że cię zabiję przez przypadek. Przejmij...
No włączy się czy nie? Za...
Kurde.
Przejęliśmy se? Przejęliśmy. Co tu, ty pierwszy raz widzę, żeby się zawaliła ta wieża na środku.
O, przejęliśmy, no to zarąbiście.
No.
Aj! <laughs>
I to gdzie teraz w ogóle puszujemy?
Na D walimy, na D, panowie.
Ty, ale jak się zawaliła fajnie do środka. Że duża część ludzi... Kurde, z gościem się nawzajem zabiłem.
Mati z tyłu! Ktoś mnie ze...
Nie wiem, czy tam jeszcze jest? Nie, chyba już nie ma go.
Nie no, ktoś tu kurwa jest, bo mnie jeszcze napierdala.
No widzę właśnie. O kurde, oni są tam!
Gdzie?
Tam w oknie u góry, tam taki.
Właśnie chyba...
Kurde, tutaj już... Jesteście?
Ta.
O, miałem laga takiego. Kurde, gościu. Bie- tam biega normalnie w środku. Jak te granaty... Jaka zlagowana misja dzisiaj. No ja pierdzielę, ja tu nic robić nie mogę. Ja miałem przez chwilę tak, jakby mi ciągle karabin strzelał, to wyglądało.
O, aha, aha. Co? What the fuck? I don't know what happened.
Czego nie wiedziałeś?
Przez chwilę nie wiedziałem, co mnie... co się kurwa stało.
O!
No, to jeden z niewielu meczów, gdzie dobrze mi się powodzi na tej operacji.
Aj!
I bardzo, no nie, no sześć cztery w statach spoko.
Alex jest z nami? Czy gra w końcu, czy nie?
Nie chce mnie dołączyć do gry.
Poor you.
Yeah.
Nie no, te zapalające są dobre, już chyba będę mieć kill, ale nie jestem pewien. E, no już powinien być kill.
Czy...
Już ja pier...
One dosyć wolno zabijają. Kurde, ludzie, skąd oni tam?
Gdzie? What the fu...
Na środku D normalnie wyskoczyli sobie na środek, na środku tej wieży. O, gruby, możecie... A dobra, ktoś cię zdążył inny uleczyć. Też może być.
Kur...
Wow, zabiłem kogoś w końcu. O, nareszcie ta flara.
No i spadło mi do zero osiemdziesiąt trzy.
Ta mi chyba wzrosła. A, ratunku! Cholera, myślę, że jeszcze mam granaty. Dupa.
A, już wiem nawet, którędy wleźli.
No dołem.
Aha, no, bo to się zapadło. Tam przy schodach będzie koleś za ścianą. Jak...
Już dawno to mówiłem, że to się zapadło.
Nie, bo to... No zapadło, ale... O, ale nie wiedziałem, że jak to, yy, że tam przejście jest. Aj, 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 aj!
Żyj, kolego.
No i nie żyję niestety.
A.
No, no, tak chwaliłem staty, już mam na równi.
Ja mam osiem cztery.
Ej, zbyt narażam życie. Gdzie ja kurwa jestem? Na środku tego się zmaterializowałem.
Ale goście zmiotło.
No, o, wiel... O, już dwubój zapalającym. Na wejście.
O! Kurde, no w końcu mnie musi ubić, nie? O, dobra.
To ty masz zapalające, gruby?
No, na taki...
My mamy wszystkie już.
No, ty przed chwilą odblokowałeś się, od dawna miałem wszystkie.
No. No tylko, że ty ile więcej grałeś też. No to zapalające. One, aż ten, one są dobrze do oślepiania.
Aj! Bitches! Zapalającym kogoś zabiłem! Jest, I return.
O!
Wszyscy teraz rzucają te zapalające.
Są dobre granaty.
Wow!
Kurde, nie mam nas co podnieść teraz. Ma kto. Dobra, to zarąbiście.
Ja tam tylko zapalający teraz rzucam.
Mhm. Tylko uderzeniowy rzucę. Czasem postrzelę. Oj! Ale wbiegłem na... na...
Żyj! Żyj, przyjacielu! No i gwiazdka za szturmowca dostałem.
Mogę jeszcze raz liczyć na ożywienie? Nie, nie mogę.
E no, ammunition, ammunition. I need ammo. Oh shit!
O, gruby. Ale pierdzielło.
O kurde, ty! Koleś jednym uderzeniem. Ty dwa razy mnie zabił, aha. Suchy szmaciarz.
Ale trafił tym. Hansku tu na środek wybiegł. Ła! O, halo, halo.
No halo w dupę walo.
Leczy mnie ktoś?
Nie wiem, gdzie jesteś.
Leżę tutaj.
Noż kurwa. Eh! Papaś aptekę.
Kurde, wcisną nas tu teraz tymi granatami.
Ale na szczęście wygramy to. O, o, o Jezu, to było dobre. Koleś biegł, biegł i poleciał w drugą stronę. Niestety Mati...
Weź ty, no. Normalnie leży gość na ziemi.
No nie, nie lubię.
Biegł tutaj do tunelu i się położył na środku.
Dobra, panowie, ja będę kończył. Nie mogę się dołączyć któryś raz i...
Kurde, co mi...
A.
Ło, ale flash poszedł.